Dzień dobry, witam Cię w kolejnym odcinku na placu budowy, gdzie dzielimy się z Tobą całym procesem budowy od samego początku do końca i przy okazji pokazujemy Tobie wszystkie koszty, jakie gdzieś tutaj na tej drodze spotykamy. Jeśli chodzi o dzisiaj, to zajmiemy się wylaniem tak zwanego chudziaka. Także beton jest już zamówiony, będzie on w dniu jutrzejszym, a jeszcze dzisiaj jestem tutaj po to, by gdzieś tutaj ewentualnie dołożyć jakieś prowadzenie pod listwę wibracyjną. Tutaj sprzęt akurat nie został przez nas zakupiony, jest on dosyć drogi, więc zdecydowaliśmy się na wypożyczenie go. Panowie, którzy tutaj przyjadą jutro z pompogruszką i gruszką w firmie, której zamawiamy beton, mają do swojej dyspozycji właśnie taki sprzęt. Szerokość tej listwy wibracyjnej to jest około 2 metry, z tego co się dowiedziałem tutaj od pana, u którego zamawiałem beton. Także gdzieś tutaj w terenie musimy zrobić prowadzenie. A jakie zrobimy? Jeśli mamy tutaj taką przestrzeń, którą potrzebujemy zalać, to tutaj jest akurat 5 metrów pomiędzy ścianami. Dzień dobry, witam Cię w kolejnym odcinku na placu budowy, gdzie dzielimy się z Tobą całym procesem budowy od samego początku do końca i przy okazji pokazujemy Tobie wszystkie koszty, jakie gdzieś tutaj na tej drodze spotykamy. Jeśli chodzi o dzisiaj, to zajmiemy się wylaniem tak zwanego chudziaka. Także beton jest już zamówiony, będzie on w dniu jutrzejszym, a jeszcze dzisiaj jestem tutaj po to, by gdzieś tutaj ewentualnie dołożyć jakieś prowadzenie pod listwę wibracyjną. Tutaj sprzęt akurat nie został przez nas zakupiony, jest on dosyć drogi, więc zdecydowaliśmy się na wypożyczenie go. Panowie, którzy tutaj przyjadą jutro z pompogruszką i gruszką w firmie, której zamawiamy beton, mają do swojej dyspozycji właśnie taki sprzęt. Szerokość tej listwy wibracyjnej to jest około 2 metry, z tego co się dowiedziałem tutaj od pana, u którego zamawiałem beton. Także gdzieś tutaj w terenie musimy zrobić prowadzenie. A jakie zrobimy? Jeśli mamy tutaj taką przestrzeń, którą potrzebujemy zalać, to tutaj jest akurat 5 metrów pomiędzy ścianami. Także podzielimy sobie ten teren na 3 pola, także dodamy tutaj jedną listwę i tutaj jedną listwę, a zrobimy ją w ten sposób, że zaraz sobie odmierzę to pole, podzielę sobie to pole na równe jakby trzy mniejsze pola i wtedy rozciągnę sobie linię między jedną a drugą stroną, jakiś sznurek w tym i w tym miejscu, nabiję pręty długości około, myślę, 40 cm, może 50, ale to zobaczymy, jakie tutaj będą wchodziły, w jaki sposób, czy będą dosyć sztywno, czy nie. Także to zaraz, że tak powiem, zweryfikujemy na podstawie pierwszego pręta. Czyli gdzieś tam wzdłuż sznurka ułożymy sobie tutaj, myślę, że z 6 prętów, mamy tutaj długość 9 metrów, także 6 prętów powinno wystarczyć. I wtedy jutro, już przed zalaniem, będzie tutaj również mój tata, którego już wcześniej też widzieliście na odcinkach, gdzieś do tych prętów będzie spawał Długi drut, pręt FI 12, my taki użyjemy po to, żeby gdzieś tutaj zaprzeć się tą listwą wibracyjną, tak? Z jednej strony na murze, z lewej strony, a tutaj gdzieś na prawie dwumetrowej odległości z drugiej strony. Dzięki temu ja tutaj albo tata będziemy wylewali beton i od razu ta osoba będzie gdzieś tam tą listwą wibracyjną cały ten materiał zbierała do tyłu, tak żeby gdzieś tam od razu na gotowo ten teren tutaj zostawić. Jeśli chodzi o obliczenia, ile betonu potrzebujesz do danego zalania, no to tutaj sprawa jest prosta, trzeba sobie pole gdzieś tam cały ten teren podzielić na jakieś prostokąty, pomierzyć z jednej strony, z drugą z miarką. Ja robiłem to zarówno na projekcie, jak i gdzieś tutaj w terenie. W obu przypadkach wyszła mi ta sama ilość, także dobry znak, dobry objaw. Druga ważna sprawa, jeśli mamy tutaj wyrównany teren i spada on około od górnej warstwy bloczka do terenu o 10 cm, bo tak też mamy w projekcie, to tutaj też pan, który kiedyś wylewał nam ławę fundamentową, pan z betoniarni podpowiedział, że warto dodać ten 1 cm, jeśli będziemy to liczyć, z tego względu, że ten piasek to tutaj jest zagęszczony oczywiście, ale bierzmy też pod uwagę, że cała ta woda i tak dalej, to wszystko jakby wchłonie się od razu w ten piasek, przez co pewnie lekko osiądzie. W związku z tym warto sobie gdzieś tego 1 cm dodać. Czy to się sprawdza, czy nie, zobaczymy już jutro, bo mam tutaj wyliczoną warstwę 10 cm na tej całej powierzchni, tutaj chyba było 135 m2 około, odliczając gdzieś tutaj tą ścianę nośną, drugą ścianę nośną i kominy. Także tyle właśnie nam wyszło. Ja tutaj dodałem dokładnie ten centymetr do tej głębokości, żeby mieć lekki zapas. Co gdy będziemy mieli tego betonu za dużo? No po prostu niestety będziemy musieli go zwrócić, tak to bywa, ale lepiej zrobić to niż gdzieś tam później mieszać w betoniarce czy domawiać, płacić dodatkowo koszt, także ja tam metr jeden więcej będę miał i w razie czego go zwrócimy. Prętów nawet nie musiałem docinać, bo gdzieś tutaj właśnie miałem takie odpady, zmierzyłem około 40-46 cm, także zaraz je wbijemy. Tutaj zobacz, mamy około 3,10, także 1,5 metra sobie zrobimy. Cyk. Ciekawe, czy mamy jeszcze spray tutaj. Coś tu jeszcze będzie. Jest. Także z jednej strony, z drugiej strony i zaraz przeciągniemy sobie sznureczek. Lekki opór napotykamy, także jest to znak, że mamy teren w miarę dobrze zagęszczony. Ja go sobie tutaj zostawię na takiej wysokości, z tego względu, że będę je bił mniej więcej do tej wysokości właśnie tutaj. Mam na myśli, że mniej więcej do tego sznurka, jak sobie z drugiej strony również biję taki pręt, po to, że jutro jak przyspawamy do tego pręta długi pręt, to będziemy mogli sobie stąd sznurek pociągnąć i gdzieś tam dobijając te pręty ustabilizować jakąś tam równą wysokość.
Gdzieś tam nabijemy co około 1,5 metra. To myślę, że to nie musi być jakoś tam super idealnie w tym miejscu. Grunt, żeby gdzieś tam po prostu były na linii i tyle. Czy nawet co 2 metry damy. Raz, dwa. Dobra, siedzi. No co, musimy dociąć kolejne i gdzieś tam sobie tutaj rozplanujemy tą pracę. Bardzo sprawnie poszło. Raptem 2 godzinki, tutaj wystają te pręty, one już są już wszędzie nabite. Dodatkowo mam przygotowane już te długie pręty do spawania. To pokażemy jutro, jak to zrobić. I dodatkowo jednak zdecydowałem się tutaj na te kratki takie nad tą kanalizacją, gdzie ona wyszła troszkę wysoko. Także w tych miejscach tutaj jest dołożona, tutaj trochę słońce świeci, ale myślę, że to widać, ona jest około 5 cm nad samym gruntem. Także otulina będzie 5 i 5 cm, tak około z dołu, może 6, 5, z góry 4 do 5 cm. Także tam, gdzie popełniłem błąd z tą kanalizacją, tak, już w poprzednim odcinku mówiłem o kanalizacji, o tym, że przepust tam został stworzony za wysoko i dlatego tutaj te rury wyszły aż tak wysoko. Ludzie gdzieś tam na grupach pisali, żeby tego nie zabezpieczać w żaden sposób, ale ja tutaj jednak zdecydowałem się to zrobić. Także jak widzisz, postęp na budowie jakiś tam jest. Oczywiście też dodam, że nie jest to żadna rekomendacja. Broń Boże, nie rób tego w ten sposób. Myślę, że masz trochę rozumu i zrobisz to w inny, lepszy sposób. Dlatego jeśli my już nie mamy tutaj manewru do naprawienia tych błędów, to mam nadzieję, że Ty, oglądając to wideo, będziesz wiedział, jak w przyszłości zbudować swój wymarzony dom. Także ja już się zbieram z tego placu budowy i widzimy się jutro na pokładzie z moim tatą, który pomoże mi tutaj na początku w spawaniu tych prętów, później z zalewaniem oraz z żoną, która również przyjedzie tutaj na czas zalewania, żeby gdzieś tam ewentualnie też pomóc. Też nie wiemy do końca, jak to się robi, ile osób jest potrzebnych do tej pracy. Gdzieś tam na YouTube widziałem, że 2-3 osoby można sobie poradzić. Także teren będziemy mieli w miarę przygotowany. Także nie pozostało mi nic innego, jak tylko zaproszenie Ciebie do kolejnej części tego nagrania. Także do zobaczenia już za kilka sekund. Podczas spawania niestety lekkie uderzenie i to wszystko pęka. I albo my nie potrafimy spawać, co może być wielce prawdopodobne, albo <laughs> mamy sprzęt taki, który się nie nadaje do tego. Raczej to pierwsze. Ale drucik, zauważyliśmy, że związanie drucikiem w ten sposób owinięte powoduje, że ten pręt tutaj nie spadnie. Do góry, na boki się trzyma. Także wszystkie sobie obwiążemy. Będzie to szybsza metoda, łatwiejsza dla kogoś, kto nie ma spawarki albo prądu na budowie. Zwykły drucik wiązałkowy na pół. Przekładamy sobie w ten sposób. Tutaj wokół teraz przekręcamy, sypek robimy od dołu i wtedy wokół tego tutaj pręcika na dole wystarczy z 3 razy obwiązać.
I zobacz, to już nigdzie nie pójdzie, ani na boki, ani góra-dół. Także jeśli chodzi o samo prowadzenie tej łaty wibracyjnej, w zupełności wystarczy. I raptem zobacz, ledwo co 20 minut wiązania i wszystkie pręty są już na gotowo. Także kolejny etap. Przyniosę sznurek, bloczki, żeby gdzieś tutaj sobie rozciągnąć między jedną ścianą a drugą. Sznurek napniemy i gdzieś tam będziemy powoli poziomować do równości. Tak jak nie wiem, czy pamiętasz, w jakimś tam odcinku mówiłem tutaj, że wysokość, jaką udało się uzyskać, jest w miarę dobra. Gdzieś tam było odchyłka pół centymetrowa, także nie będziemy sprawdzali tego żadną poziomicą, tylko między murami po prostu sobie sznurek przyciągniemy i tak wypoziomujemy te pręty. Zrobimy to tak. Owiniemy. Pyk, pyk, pyk. Obok sobie ustawimy. Tak. Tam już tato dobił wszystko na jedną wysokość.
Oni znowu przyjadą dwa samochody.
Tak. No jest. No i git. Jak git, jak tu spadło. Nie, to za wysoko jest, czy dobrze jest?
No weź pod siebie, bo
Dobrze jest, dobra. Dasz radę tego bloczka wziąć?
ja kurwa, całe nosiłem, a pół nie wezmę, nie?
No jo. To dawaj. Cyk. Tutaj. A, tu jest połówka tylko ścianki.
A bliżej. No i ty sam dobiję, nie chodzi o robotę.
<laughs>
Nie będzie później gadania.
Żeby zarzutów później nie było.
I tu jest, dobra. Dobra, to robimy tak dalej. Nie zamulamy, widzimy się na kolejnym etapie. Mamy też tutaj otwory już wcześniej zrobione przez koparkowego. To wyznaczymy sobie lekko chociażby słupy, podstawy słupów tarasowych, po to, że jak nam zostanie trochę materiału, trochę tego betonu B15, to już nie będziemy później wylewali chudej warstwy na dół, tylko pogłębimy sobie trochę bardziej, damy trochę nawet grubszą warstwę, ale nie zwykłego chudego betonu tak zwanej podsypki, tak jak tam dawaliśmy, tylko od razu B15 zalaną około 15 cm nawet i później już kiedyś tutaj sobie sami wylejemy te słupy, znaczy samą podstawę do końca. Także mam sznurek rozciągnięty po tutaj zewnętrznej części ściany, tak jak on tutaj jest. Zaraz tata mi pomoże, napnie go, ja nabiję słupek, gdzieś tam przeniesiemy sobie wymiar, odległość od muru do wewnątrz według projektu. Wstawimy skrzynkę, podkopiemy trochę. Także jeszcze dodatkowe fuchy, misje poboczne, jak to się mówi. Tutaj tata mi pomógł ten sznurek dobrze ustawić. Tu wymierzyliśmy sobie mniej więcej środek skrzyni. Także od tej strony mamy jakieś 27 cm od krawędzi, który powinien wejść słup 25 i tutaj też 27,5. To nam da około 80 cm tej ławy tutaj. I teraz w tą stronę też sobie od muru odmierzyliśmy 420, więc to wyszło gdzieś w tej części, więc tu miejsce na słup jest. Jeszcze tylko poziom sobie sprawdzimy i odległość od sznurka, żeby drugą zrobić na tej samej głębokości. Dobra, tutaj wszystko mamy. Jeszcze kwestia odległości do sznura, nie? Żeby tamten tak samo zrobić. Złapiemy do góry poziomicy. 66,5. Góry sznurka do gleby mamy 105 cm niecałe. Także tutaj jeszcze będzie lekko wyłopatowane, wybrane trochę materiału. Po czym zachowamy tą strefę przemarzania około 1,10 m. Także powinno tutaj być wszystko ok. Także wybierzemy około te 20 cm, myślę. Dwa szalunki pod stopę tarasu zrobione. Tak jak widać, mniej więcej 30 cm wybrane ziemi. Także można spokojnie tym betonem, co zostanie, dół zalać. Nawet gdzieś tam do połowy tej pierwszej deski i wtedy na górę jeszcze będzie tutaj około 25 cm mocnego betonu. Ale to już pewnie w kolejnych odcinkach. Tak jak widać, sprzęt już powoli melduje się tutaj na miejscu. Mamy pompę. Dzisiaj taki zestaw. I tutaj z tyłu betoniarka. Patent. Nie mam gumaków, zobaczymy, jak się sprawdzi. Mam tutaj trzy takie buciki workowe. Zobaczymy, jak to zadziała. Tutaj panowie się rozstawiają. Tam koła lekko zabuksowały, bo jest świeża ziemia, kiedyś tam koparkowy przestawiał. No nic, tam reszta poszła się odziać. Zaraz możemy zaczynać działanie.
Co się okazało jeszcze, pan z biura zapomniał dołożyć listwy wibracyjnej. Tutaj panowie tego nie mają, niestety. Także musimy sobie poradzić z tym przyrządem. Dobrze, że został wcześniej wykonany, to jakoś tam pojedziemy. A ty jak będziesz czego, to też się staraj w tą stronę, żeby na styropian nie wpadało, nie?
Uh-huh.
Bo później będzie lipa z tym.
Jak to będzie rzadkie, to ja nic nie będę musiał robić prawie.
No. Będzie dobre chyba. Pan nam podpowiada w razie czego. <laughs>
Dobrze mówicie, bo niektórzy to nie. Daj tu wróg trochę, tu nie dawaj, bo ja tego nie ściągnę.
Ja.
Ale my to tak trochę dolejemy go. No, daj wody jeszcze.
Przerwa? Przerwa. Ciekawe, czy buciki wytrzymają. <laughs> Chyba no liczyłem na tą łatę, że jednak będzie, nie? Że tym sobie tylko nadmiar lekko ściągniemy i że poleci jakoś.
Mamy za 3 będzie dobrze.
No.
To zobaczę, czy to nie.
Tu jest woda i tutaj szablon.
Nie wiem, czy to tak dam radę. Opa! Jak widać, te pręty trochę pracują, także ten poziom mógł tam się nieco obniżyć. My tutaj się zamieniliśmy, żeby tata miał trochę lżej. Nie chciał na początku, no ale mamy tutaj Anetka też, zobaczcie, dzielnie brzegi zdziera, żeby nie było nadmiaru betonu, żeby stropem był czysty. Mówią, że tylko chudziak, nie?
Nie, wcale nie.
Jakoś pójdzie.
No, ale to źle.
Fuh. Okulary masz? Masz. Bo chlapie betonem, nie? Chlapie.
No i tam jeszcze wróg jeden. W tym. Dobra. No pójdzie.
Zaraz spadnie. Tak pół metra zawsze jest.
No, o. Taki ładny wyszedł. Tu jeszcze minimalnie może i... Oj.
Ja tutaj dziury znalazłam. Dobrze, to
Albo ileś ten.
to weź tutaj. Nie robię.
Mamy tutaj nieco ponad połowę wlaną, tam pieniążki wleciały, tata wrzucił, Aneta wrzuciła. Aneta chce jeszcze rączkę odcisnąć. W chwili przerwy, gdy czekamy na drugi wóz z betonem. Ja to myślałem, że tak, że bez tego.
Bez tego?
Tak, że łapulki.
No dobra.
To tutaj?
No nie wiem.
W kuchni, tak?
Ale ja muszę też lewą. To weź prawą. No dobra.
Już za późno.
Bo ja nie mogę z tym palcem.
Pyk.
No i co? Bo teraz bez sensu. Teraz ja muszę tą.
Łapulka.
A, z moim paluszkiem.
I ta sama gruszka będzie jechać jeszcze raz.
Pięknie. W betoniarni były małe problemy, ale już przyjechał drugi ten sam samochód, także trochę tutaj czekaliśmy. Podłączamy się, ja włączam timelapsa i widzimy się już za krótką chwilę na podsumowaniu całego wylewania chudziaka. Jak widzisz, praca poszła nam gładko, sprawnie, także bardzo szybko opróżniliśmy ten drugi pojazd. Betonu zostało bardzo niewiele, także tutaj kierowca jeszcze się nam odwrócił i zrzucił go w okolicach tych otworów pod słupy, które mamy, także wystarczyło tutaj, mogę pokazać, żeby zapełnić minimalnie chociażby te stopy pod komin. Zrobiliśmy z tego taki lekki chudziak, gdzieś tam zagęściliśmy, także tutaj ten etap mamy już za sobą. A ja postanowiłem tutaj przyjechać jeszcze na drugi dzień z rana. Wczoraj już za bardzo nie było czasu, ale jest to tylko chudziak, więc nie podlewaliśmy go na wieczór. Ten beton już jest do chodzenia, tak? Mamy drugi dzień jakby poranek, bo przyjechałem tutaj przed pracą. Próbowałem podlać go wężem, ale niestety nasz mauser jest troszkę za nisko i ta woda tutaj nie chce spływać, także gdzieś tam wyleję kilkanaście wiader może z rana i jakoś to się powinno tutaj podlać. Dzisiaj ma być jeszcze słonecznie, a dopiero wieczorem jest zapowiadany jakiś tam lekki deszczyk, także ta woda tutaj się przyda na ten cały dzień. Oczywiście przyjadę jeszcze po pracy, żeby go podlać, żeby gdzieś tam nam za bardzo nie popękał, chociaż już widzę, że gdzieś tam tutaj ta praca tego betonu się zaczęła. Jest w miarę rzeźko z rana, bo jest okolica 3 stopni Celsjusza, także nie jest to jakoś super ciepło, ale zobacz, po tym betonie mogę już chodzić, tutaj nie zostają żadne ślady, także on przez tą noc sobie troszkę związał. Wygląda jak wygląda, no niestety przez te komplikacje wczoraj, czyli między innymi przez brak listwy wibracyjnej, która miała do nas przyjechać, a niestety nie przyjechała. Dzwoniłem tutaj do pana, do biura, do betoniarni. On nas przeprosił za zaistniałą sytuację. Musieli tutaj podnajmować sprzęt, także te samochody, które tutaj były, one nie były z firmy, w której zamawialiśmy beton, tylko z innej firmy podnajmującej, gdzie jakby radzą sobie, pomagają w sytuacjach, gdy nie mają za dużo pojazdów. No i tutaj panowie niestety nie mieli na wyposażeniu takiej płyty, takiej listwy wibracyjnej. Także jakoś sobie poradziliśmy. Jest w miarę równo, z wyjątkiem kilku miejsc, tak jak tutaj na przykład, gdzie widać lekkie takie, nie wiem, zadziory, że tak powiem. Tam też to widać, jest takie lekkie wgłębienie. I tutaj z tej strony. A oprócz tego myślę, że jakoś tutaj poleci. No. Najwyżej będziemy musieli pomyśleć o daniu papy na dół, a nie folii, żeby gdzieś tam jej nie porozdzierać. Lub ewentualnie dać folię i później jeszcze styrobeton.
Mam tutaj na myśli tą pierwszą warstwę styropianu już po folii, czy to po papie, po to, żeby ten poziom lekko wyrównać. Wiem, że takie rozwiązania też się daje. Wtedy już tam będą gdzieś kable do przykrycia, więc nie musielibyśmy używać korytek, a sam styrobeton, wyrównać wszystko na zero i wtedy dołożyć tutaj odpowiednie grubości styropianu, gdzieś tam piątki, piątki albo dziesiątkę, 5, 10 albo 5, 5, 5, albo tą warstwę styrobetonu już na tyle grubą i wtedy dobry styropian na górę około 10 cm. To jeszcze pomyślimy na tym etapie. Jeśli wiesz coś więcej na ten temat, jak to później rozwiązać, pozbyć się tych wszystkich jakby lekkich zadziorów, to daj koniecznie znać gdzieś tam w komentarzu. Taka informacja też się przyda nam, jak będziemy gdzieś tam się nad tym głowić. No i daj też koniecznie znać, jak oceniasz tutaj tą pracę, to co widziałeś na tym odcinku, bo jestem ciekaw, jak to wyglądało u Ciebie, czy jak widziałeś może jakieś inne, czy widziałeś, przepraszam, jakieś inne budowy. Wiem, że robimy to po raz pierwszy i nie powinno to być żadnym jakby poradnikiem tutaj z naszej strony, jak to zrobić, ponieważ nie znamy się za bardzo na tym. Tutaj też polegaliśmy w dużej mierze na tym, co nam pan podpowiedział, więc nie wszystko było dla nas jasne i logiczne, no ale jakoś musieliśmy to zrobić. No i co? No i zrobiliśmy. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać na nagraniu, ale jakby widzę potrzebę polania tego betonu, bo gdzieś tam, gdzie polałem wodę, robią się takie bąbelki, także one gdzieś tam jeszcze wchodzą w tą strukturę betonu. Także jakby taka operacja tutaj widzę, że jest wskazana. Ogólnie i tak wszyscy cały czas powtarzają, że to tylko chudziak, że nie trzeba się starać, że to nie powinno jakoś tam super wyglądać, że to wygląda bardzo dobrze, tutaj pan kierowca to ocenił. Więc ja chyba też muszę zmienić narrację na właśnie taką. Na początku myślałem, że powinno to być ładnie wygłaskane, po to właśnie ta listwa wibracyjna miała być. No ale wyszło jak wyszło. Myślę, że summa summarum będziemy wszyscy z tego zadowoleni. Gdzieś tam nic się z tym nie będzie działo. Polaliśmy tutaj dobry beton, dobrej klasy, w dobrych mało wiele warunkach. Dzisiaj jeszcze polany wodą, także myślę, że nic się z tym nie powinno dziać. Także jedna ważna rzecz, tutaj jeszcze na sam koniec, mamy etap 0 zakończony. Także w najbliższym odcinku już prawdopodobnie wydarzy się jedna z ważniejszych rzeczy, bo podsumujemy sobie wszystkie wydatki, jakie tutaj do tego czasu nas spotkały. Porozmawiamy sobie o wszystkich powodzeniach i niepowodzeniach, które nas dotyczyły, wszystkich tych etapów, żeby dojść właśnie do tego miejsca. Także jeśli jesteś ciekaw, jak to będzie wyglądać, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do odwiedzenia naszego kanału na Instagramie oraz do opisu filmu, bo tam znajdziesz link do pliku Excel, gdzie dzielimy się z tobą wszystkimi kosztami, dosłownie wszystkimi. Także dziękuję Ci bardzo za oglądanie i do zobaczenia już wkrótce na kolejnych etapach oraz na podsumowaniu. Cześć! Jeszcze jedna rzecz, bo nasz sprzęt na początku był przeznaczony tylko do ściągania nadmiaru betonu i później miała jechać po tym listwa wibracyjna, ale jakoś zdał egzamin. Gdybym miał coś tutaj zmienić, to zmieniłbym na pewno tą deskę. Nie byłaby ona pionowo do dołu, tak jak jest tutaj prawie pionowo, tylko bardziej należąco, bardziej w ten sposób.
W ten sposób, tak? Do głaskania w moją stronę. Wtedy byśmy ten beton bardziej rozczesywali, tak? Także taka mała uwaga, gdybyście też nie mieli dyspozycji z takim sprzętem, to jak najbardziej można go zrobić samemu.